Wiadomo już, kto zastąpi Tomasza Hildebrandta na stanowisku dyrektora Centrum Kultury i Sztuki w Tczewie.
Możliwości. W międzyczasie jeszcze też prowadziłem audyty Kultury Instytucja Kultury w Polsce.
Miejską jednostką pokieruje Jarosław Wojciechowski, który od ponad piętnastu lat związany jest z organizacją wydarzeń i prowadzeniem instytucji artystycznych.
Współpracowałem między innymi z teatrem
Przez ostatnie lata pełnił między innymi funkcję dyrektora Gdyńskiego Centrum Kultury, a ostatnio Gminnego Domu Kultury w Linii.
i może uda nam się reaktywować, bo jesteśmy po wstępnych rozmowach, że być może w przyszłym roku reaktywujemy ten, ten festiwal i on będzie miał przegląd, który stanie się festiwalem, mam nadzieję, w ogóle twórczości
Jaka jest jego wizja kultury w Tczewie?
Chciałbym bardzo, żeby
artystycznej osób z
te wydarzenia, które odbywają się, tak zwane sztandarowe, czy Sobótki, festiwal Grzegorza Ciechowskiego, czy też Underground, które gdzieś zniknęły, żeby wróciły, i chciałbym, żeby to były wydarzenia, które będą bardziej widoczne nie tylko w samym Tczewie, ale również w województwie pomorskim i być może Polsce i Europie. Przynajmniej takie mam ambicje w przypadku tego, co jest poświęcone pamięci Grzegorza Ciechowskiego. Bardzo bym również chciał, żeby powróciło coś, co, w czym brałem udział przez lata i moim zdaniem też w jakiś sposób nie zostało do końca to wykorzystane przez osoby zarządzające kulturą, ale też osoby zarządzające miastem, czyli festiwal, przegląd Teatrów Wspaniałych. Chcielibyśmy, żeby w tej chwili to wyglądało już trochę inaczej, żeby to był przegląd, właściwie festiwal ogólnoświatowy sztuki wspaniałej, czyli osób, które wykonują różne dzieła, nie tylko teatralne, związane ze sztuką i są w jakimś stopniu niepełnosprawne. Oprócz tego chciałbym, żeby również współpraca Centrum Kultury i Sztuki była szersza z, z instytucjami takimi jak Nadbałtyckie Centrum Kultury, jak instytucje, które znajdują się w Gdyni, myślę tu o Gdyńskim Centrum Filmowym i być może możliwości rozmowy na temat prezentacji kilku lub jednego, dwóch, trzech tytułów w ramach Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych, który odbywa się w Gdyni wraz ze spotkaniami z, z artystami, jak i również chcielibyśmy zaprezentować być może też już w przyszłym roku jeden z koncertów Ladies Jazz Festival, który również odbywa się w Gdyni, ale nie tylko, bo też w Wejherowie, w Filharmonii Wejherowskiej, Kaszubskiej dokładnie. I to jest taki pierwszy zarys, jeśli chodzi o, o działalność, a jeżeli chodzi już o takie rzeczy, które są związane z edukacją, to bardzo zależy mi na zrobieniu dobrej diagnozy tej, tej wiedzy, którą posiadają dzieci i młodzież na różnych szczeblach edukacji, czyli już mówimy tu o szkołach podstawowych i ponadpodstawowych, jak i również osoby dorosłe, które mieszkają w Tczewie, które będą chciały się włączyć w ten konkurs, bo to ma być konkurs, który będzie sprawdzał trochę wiedzę, a z drugiej strony Również będą pytania otwarte, których będziemy prosili o odpowiedź, czego oczekują mieszkańcy od takiej instytucji jak Centrum Kultury i Sztuki. Konkurs z nagrodami. Mam nadzieję, że go zrealizujemy w, w, już w tym roku szkolnym. Jeżeli chodzi o przestrzeń miasta, mam pomysł na to, żeby ją w, w dużej mierze, żeby, żeby, to, żeby ta kultura wychodziła do ludzi. Mamy projekt, mam projekt taki letnich spotkań z mieszkańcami w różnych częściach osiedli. To jest taki też bardzo istotny dla nas projekt, ale oczywiście chcielibyśmy również, żeby odbywały się koncerty. Przede wszystkim chcielibyśmy pokazać to, co jest zamknięte w murach. To znaczy, jeżeli są warsztaty, są efekty tych warsztatów często, to chcielibyśmy z nimi wyjść na zewnątrz do osób i pokazywać je właśnie latem jako jedną z form atrakcji. Myślę tu szczególnie o koncertach. Jest, jest fantastyczna orkiestra Dęta przecież, która jest pod patronatem Z H P, czyli Harcerska Orkiestra Dęta, ale też są inne sekcje, które mam wrażenie, że mają też dużą potrzebę prezentacji i, i, i do tego będzie, będę starał się dążyć, żeby ta możliwość prezentacji była i nie tylko sporadyczna dla mamy, taty, dziadków i wujka, tylko żeby również mogli je zobaczyć tczewianie. Ale nie tylko, bo mam też takie ambicje, żeby Tczew stał się w pewnym momencie również taką atrakcją turystyczną, żeby tu zagościła turystyka związana z, tak zwana turystyka kulturalna.
Formalne powierzenie obowiązków nastąpi z początkiem października.
W Tczewie przy ulicy Gdańskiej, sprzedawanej w trybie bezprzetargowym.